Siostry Służebniczki Dębickie przygotowują się do trzydziestej siódmej pielgrzymki do Tuchowskiego Sanktuarium. W tym roku będzie ona przebiegać pod hasłem „Jedni drugich obdarzcie czasem”.
Doświadczamy wszyscy ogromnego wyścigu z czasem. Brakuje nam czasu, choć wszyscy posiadamy zegarki. Pielgrzymka to jest czas dla brata i siostry, ale to jest też czas dla naszej relacji z Panem Bogiem. Dlatego do pielgrzymowania w tym czasie zabiegania wszystkich serdecznie zapraszamy.
Do wędrówki zakonnicy zapraszają szczególnie dzieci, młodzież, Dziewczęcą Służbę Maryjną oraz rodziców dzieci z ochronek i świetlic, które prowadzą służebniczki. Podróż pielgrzymkowa rozpocznie się o godzinie siódmej przy kościele Trójcy Przenajświętszej przy ulicy Tuchowskiej pięć w Tarnowie. W przerwie wędrowania na uczestników będzie czekać wodzirej. O godzinie trzynastej zostanie odprawiona msza święta w sanktuarium Matki Bożej Tuchowskiej.
Podczas pielgrzymki towarzyszyć nam będą chłopcy z domu ze Skoczowa, których marzeniem jest wybudowanie. Będziemy poznawać ich historię. Po Eucharystii będziemy mogli wszyscy uczestniczyć w ewangelizacyjnym wydarzeniu, jakim jest pantomima przygotowana przez nich.
Pielgrzymka odbędzie się trzydziestego kwietnia. Nie trzeba się wcześniej zapisywać. Wystarczy w sobotę o godzinie siódmej pojawić się przy kościele Trójcy Przenajświętszej w Tarnowie.